Dzisiejszy film będzie o tym, jak realizować projekty, jak poszukiwać partnera, jak zakładać firmę w lekki i naturalny sposób, tak aby wszystko płynęło, zamiast siłować się z życiem i pchać głaz pod górę, czyli jak działać z pozycji mocy, a nie z pozycji siły. Może wiesz, że wszyscy jesteśmy ze sobą połączeni pewnego rodzaju polem energetycznym, polem morficznym, polem informacji, którym rządzi ukryty porządek wszechświata. Do tego pola każdego dnia wysyłasz pewnego rodzaju informacje. Tam idzie Twoja energia, Twoje myśli, które z kolei są odczuwane przez inne osoby. W tym polu pojawiają się też pomysły i pewnego rodzaju potrzeby. I na przykład Thomas Edison mówił o tym, że nie on pierwszy wpadł na pomysł żarówki, że te pomysły były zawieszone w polu informacji i wystarczy po nie sięgnąć. I być może nawet Tobie zdarzyło się tak, że wpadłaś na jakiś pomysł biznesu i sobie pomyślałaś, wow, to świetnie by to było zrealizować, ale wtedy do głosu doszedł Twój krytyk wewnętrzny, Twoje przerażone wewnętrzne dziecko i ostatecznie porzuciłaś ten pomysł, ale nagle kilka miesięcy później okazało się, że ten pomysł został zrealizowany przez kogoś innego i świetnie funkcjonuje. I może nawet później plułaś sobie w twarz i myślałaś, kurczę, czemu ja tego nie zrobiłam, czemu ja tego nie wdrożyłam, a ktoś inny zrobił to z sukcesem. No i widzisz, dlatego pola informacji, kiedy w tym polu pojawiają się pewnego rodzaju potrzeby, pomysły, to nie ma znaczenia, kto je zrealizuje. Chodzi bardziej o zrealizowanie tej potrzeby i tego pomysłu. I bez względu na to, czy chcesz założyć biznes, czy chcesz znaleźć pracę, czy znaleźć idealnego partnera, wysłanie intencji do tego pola informacji pomoże Ci zrealizować to w lekki i naturalny sposób. I powiem Ci o takich 4 sposobach, w które możesz to zrobić. I chcę Ci zademonstrować taki przykład. Powiedzmy, że chcesz założyć biznes i tym biznesem będzie stworzenie przedszkola. Przedszkola w duchu Montessori. To w momencie, w którym zaczynasz projektować to przedszkole w swoim umyśle, w pewnego rodzaju wizualizacji, czyli myśleć o tym, jakich ludzi chcesz zatrudnić, z jakimi wartościami, jaki byłby idealny budynek, jak byś chciała, żeby było, jaka energia ma tam panować, jak mają się tam czuć dzieci, jak mają się czuć pracownicy, to wchodzisz w pewnego rodzaju kreację i zaczynasz zasilać intencje stworzenia idealnego miejsca dla dzieci. Ta wysłana intencja zostaje odebrana przez rodziców, którzy poszukują takiego miejsca. I w momencie, w którym zaczynasz materializować, czyli wchodzić w działanie i tworzyć takie miejsce, to ci klienci przychodzą trochę z automatu i kiedy pytasz ich, jak cię znaleźli, oni mówią przypadkiem, gdzieś coś zobaczyłam. Prawda jest taka, że nie ma przypadków, a wszechświatem rządzą ukryte synchroniczności i ci ludzie po prostu odebrali sygnał, który ty wysłałaś do wszechświata.
W momencie, w którym zaczynasz się skupiać tylko i wyłącznie na wyniku, czyli ja chcę zarobić tyle i tyle, ja chcę, żeby to mi przyniosło tyle zysku. Co więcej, zaczynasz wydawać te zyski, zanim jeszcze zmaterializowałaś swój pomysł, to bardzo możliwe, że skupienie na tej materialnej części, a nie na tej części, która ma przynieść wartość, okaże się, że Twój biznes będzie pchaniem głazu pod górę, nie będziesz mogła znaleźć lokalu, będzie Ci trudno zatrudnić osoby. I to oczywiście nie oznacza, że Ty nie masz się skupiać na tej materialnej części, bo ta męska część energii ma za zadanie ułożyć Ci pewną strukturę, ułożyć Ci pewien harmonogram, pewne działanie, pewne ramy, ale kamieniem węgielnym, czyli tym fundamentem, z którym Ty tworzysz, ma być intencja, czyli stworzenie najlepszego miejsca dla dzieci, jeżeli to jest przedszkole. Jeżeli szukasz miłości, to nie myśl o tym, że nie ma idealnych partnerów, że wszyscy fajni mężczyźni są już zajęci albo wszystkie fajne kobiety, tylko wyślij intencję do wszechświata, że chcesz znaleźć idealnego mężczyznę, który jest idealny dla Ciebie. I powiem Ci za chwilę, co możesz zrobić, żeby ta intencja ziściła się w jak najkrótszym możliwym czasie. Pierwszy taki punkt to jest odpuszczenie oporu. Bo to, co robisz, kiedy wysyłasz intencję, to masz całkowite zaufanie, że wszechświat przyniesie Ci dokładnie to, czego potrzebujesz, czyli przyniesie Ci idealny lokal pod biznes, idealne osoby do pracy, idealne osoby pojawią się w odpowiednim momencie. To nie oznacza, że stoisz przy firance i na przykład po złożeniu takiego zamówienia stoisz przy oknie i patrzysz, gdzie są te osoby, gdzie jest ten lokal. Nie, to oznacza, że równoważysz działanie z zaufaniem. Równoważenie oznacza, że nie zasilasz myśli lękowych, które ci mówią, o Boże, a jak nikt się nie pojawi. Nie zasilasz swojego krytyka wewnętrznego, który mówi, na pewno ci się nie uda, bo tobie się nic nie udaje. Nie wklikujesz w energię swojego zranionego wewnętrznego dziecka, który mówi, jak my sobie poradzimy, jak się nikt nie pojawi. Tylko jesteś w totalnym zaufaniu, w totalnym spokoju wewnętrznym, czyli panujesz nad swoim umysłem i cały czas ufasz, że pojawi się najlepsze możliwe rozwiązanie. I w momencie, w którym widzisz, że ktoś ci mówi o jakimś lokalu, albo ktoś cię zaprasza na jakąś kolację, gdzie będą nowe osoby, które możesz poznać, to ty idziesz z zaufaniem, że wydarzy się to, co dla ciebie najlepsze. Czyli jesteś w działaniu i niedziałaniu równolegle. Harmonizujesz swoje myśli, harmonizujesz swoje zaufanie, a równolegle jesteś skupiona na efekcie, czyli na swojej intencji znalezienia idealnej miłości, idealnego biznesu, idealnej pracy i jest w tobie takie wewnętrzne przekonanie, że ty wiesz, że to się pojawia. Nie ma tam niepokoju. Ty wiesz, że istnieje tak zwany boski czas, kiedy to do ciebie przyjdzie. Nie musisz wystawać przy firence, nie musisz wystawać przy oknie, nie musisz się niepokoić. Ty oczekujesz najlepszego, równolegle robiąc małe kroki ku Twojej najlepszej wersji przyszłości. I teraz wyobraź sobie, że na przykład jest taki Rafał Brzoska, który stworzył paczkomaty. Jego intencją było ułatwić ludziom odbieranie przesyłek, kiedy nie ma ich w domu. On nie myślał o tym, ojejku, ciekawe, czy ludzie tego będą chcieli, ciekawe, czy im to ułatwi życie, ciekawe, czy ktoś w ogóle będzie chciał to zainwestować. On całą swoją energię, całą swoją uwagę skupił na tym, jak może ułatwić, jak to powinno działać, żeby ułatwić, jak powinna struktura wyglądać, żeby to ułatwić. Czyli jego energia szła w ułatwianie, a nie w lęk odnośnie tego, co się może nie udać. I oczywiście Ty potrzebujesz przewidzieć pewnego rodzaju wąskie gardła, pewnego rodzaju trudności, ale potrzebujesz to równoważyć, widzieć je i rozwiązywać problemy, a nie zawieszać się na tych trudnościach. Druga taka rzecz to potrzebujesz pamiętać o tak zwanym efekcie motyla, czyli tym, że trzepot skrzydeł w jednym kontynencie może wywołać trzęsienie ziemi w innym miejscu na świecie. I dlaczego to jest istotne? Dlatego, że każda Twoja decyzja ma znaczenie. Każda Twoja decyzja ma wpływ na świat i na środowisko, w jakim żyjesz. Kiedy robisz coś z swoich pobudek tak zwanego niższego ja, czyli tworzysz rzeczy, które są szkodliwe, tworzysz rzeczy, które mają niskie wibracje, mają przynieść wartość tylko i wyłącznie Tobie, to tak naprawdę dokładasz się do tego, żeby tworzyć więcej cierpienia na ziemi. Więc kiedy chcesz coś stworzyć, bez względu na to, czy to jest produkt, czy to jest jakaś firma, czy to jest nawet znalezienie miłości, to pamiętaj o tym, żeby skupić się na czystej intencji nie krzywdzenia i życia w prawdzie i miłości. W innym wypadku może się okazać, że zabierzesz ojca jakiemuś dziecku, bo stworzysz produkt, który będzie szkodliwy dla naszych pięknych ciał i dołożysz się do tworzenia chorób i do tworzenia nieszczęścia na świecie. Skupiasz się na tworzeniu piękna i dobra, czyli jeżeli tworzysz na przykład kanał na YouTube, jesteś osobą, która chce dzielić się swoją wiedzą, to skupiasz się na tym, że Ty chcesz tworzyć treści, które będą wartościowe dla innych ludzi. Nie skupiasz się na swoim niższym ja, co pomyślą o mnie ludzie, czy jestem wystarczająco dobry, dobra, czy mogę to robić, czy w ogóle ja sobie na to pozwolę. Skupiasz się tylko i wyłącznie na wartości, którą chcesz dać i równolegle przykładasz wystarczająco dużo energii, żeby te treści, które tworzysz, były wartościowe i wnosiły realne dobro i piękno w życie innych ludzi. I Twoim zadaniem jest skorzystać z tych idealnych momentów i idealnych ludzi. W innym wypadku, jeżeli wejdziesz w strategie ochronne swojego ego, w strategię swojego krytyka, to może Ci nie starczyć wcielenia na wykorzystanie Twojego potencjału Więc naucz się rozróżniać, co jest prawdą, a co jest iluzją i kierować swoją uwagę naprawdę, aby tworzyć więcej piękna i dobra. Trzecia taka rzecz to lęk nasila się wtedy, kiedy nie działasz. Lęk jest narzędziem wyobraźni. W momencie, w którym chcesz coś stworzyć, to potrzebujesz się skupić na tym, co chcesz stworzyć. W momencie, w którym ty nie działasz, to wchodzisz w tak zwane zmrożenie. To jest tak zwany paraliż, czyli jesteś zastopowana i masz marzenie, ale ten paraliż jest tak duży, że nie działasz, że nie ma w tobie ruchu takiego do życia, do pójścia do swojego losu. I dlatego tak często podkreślam, że praca ze swoją energetyką, ze swoimi emocjami, ze swoimi częściami jest tak istotna, ponieważ to odmraża Twoje ciało, a im więcej energii w ciele, tym więcej energii do życia, tym więcej energii do realizacji marzeń, do wklikiwania w radość, w prawdę, w taką lekkość. I wkrótce na mojej stronie pojawi się kurs pracy z wewnętrznym dzieckiem. Dopóki tego nie ma, to co możesz zrobić, to możesz skorzystać z medytacji. I stworzyłam taką piękną medytację uwalniania się od przeszłości. Ona jest na moim YouTube. I podlinkuję Ci tutaj link i sama zobaczysz, jak będziesz się po niej czuć, jak mocna to jest praca. Zrób tą wewnętrzną pracę nad sobą. W innym wypadku będziesz wklikiwać w rolę ofiary, czyli będziesz mieć jakąś intencję działania, ale równolegle cały czas Twój paluszek będzie pokazywał, ja nie działam, bo moja mama, bo mój partner i będziesz projektować na innych. Branie odpowiedzialności za swoje marzenia, za swoje intencje jest tym, co powinno Cię prowadzić. I czwarty taki punkt, który jest też moim zdaniem kluczem, to jest skupienie na intencji, powtórzę to jeszcze raz, a nie na wyniku. Kiedy skupiasz się na wyniku, całą Twoją intencję szlag trafił. Ty masz się skupiać na wizji, na marzeniach, a nie na tym, ile Ty na tym zarobisz i na kalkulowaniu. Zobacz, że kiedy Steve Jobs stworzył iPhone'a, to on chciał stworzyć najlepszy możliwie telefon. Kiedy był tworzony Windows, oprogramowanie do komputera, to też to miało ułatwić ludziom pracę. Kiedy była tworzona sztuczna inteligencja, to pierwsza intencja, która tam była, ona miała też ułatwić ludziom życie. Kiedy Ford tworzył samochody, on chciał ułatwić ludziom przemieszczanie się. Każda z tych osób miała swoją korową intencję, która była filarem, kamieniem węgielnym i na kanwie tej intencji były budowane pozostałe rzeczy. I żeby wzmacniać swoją intencję, potrzebujesz każdego dnia łączyć się w medytacji z tą intencją. Czyli Możesz na przykład zadawać sobie takie kwantowe pytania. Jakby to było, gdybym stworzyła kurs, który pomoże ludziom uzdrowić ich wewnętrzne dziecko? Jak oni by się czuli? Czy czuliby się pewniejsi siebie, lżejsi? Czy czuliby się bardziej zadowoleni z życia? Jeżeli chcesz prowadzić kanał na YouTube, to jak czuliby się ludzie po moich treściach? Co mogłabym wnieść w ich życie? Jaką wartość? Jak mogliby się rozwijać? Jaką społeczność chcę tworzyć? Jeżeli chcesz otworzyć przedszkole, to jak mogłyby się tam czuć dzieci? Czy czułyby się bezpiecznie? Jak czuliby się rodzice, którzy mieliby świadomość, że ich dzieci są w najlepszych możliwych rękach? I codziennie, każdego dnia przez 10 minut zasilasz tą intencję i tego kroku nie da się pominąć. I na koniec pamiętaj, że wszystko dzieje się zgodnie z boskim planem i to, co usłyszałam wczoraj w medytacji, kiedy przygotowywałam się do tego filmu, to wszystko ma tak zwany boski czas, czyli pewnych rzeczy nie przyspieszysz, nie spotkasz swojego partnera wymarzonego, dopóki nie jesteś gotowa. Dlatego, że gdybyś spotkała go wcześniej, to możliwe, żebyście się minęli albo na chwilę byście się złączyli, ale byłoby w was tak dużo różnych zranień, różnych traum, że wasza miłość nie miałaby szans przetrwać. Jeżeli nie jesteś gotowa na prowadzenie biznesu, ponieważ jest w tobie coś, co jeszcze nie jest gotowe, to ten biznes by upadł, więc zaufaj, pracuj nad sobą i ufaj, że wszystko ma swój boski czas i że w idealnym momencie, jakikolwiek on jest, ty dostaniesz to, co do ciebie należy. Cierpliwość jest tutaj kluczem i musisz zaufać, że tak jak po najgorszej zimie w końcu przychodzi wiosna i zaczynają kwitnąć drzewa, tak samo dla Ciebie przyjdzie ten moment wynagrodzenia i przyjdzie ten moment, w którym będziesz mogła zacząć zbierać owoce swojej pracy, swoich intencji. Ale pamiętaj, że energia podąża za uwagą, więc upewnij się, że Twoja energia idzie w tym kierunku, do którego zmierzasz. Namaste, do zobaczenia w kolejnym odcinku.